Cześć, Tomasz Chomczyk, esportmania.pl, razem ze mną wyjątkowy gość, Jarosław Pasha Jarząbkowski.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych i oglądających przyszłych.
Jarek, rozmowy z tobą to zawsze wielka przyjemność, bo zawsze jest wiele tematów do rozmowy. Ty też masz fajne spostrzeżenia na niektóre tematy. Zacznijmy może od najświeższych tematów, czyli od twojej walki na High League. Powiedz, dlaczego ta federacja i dlaczego taki rywal?
Wiesz co, ogólnie jestem może bardzo słowny, jestem słowny w sumie, odkąd rozmawiałem z właścicielem High League'a a propos pożyczenia materacy na nasze kampy, gdzie były zajęcia Muay Thai. Po prostu tych materacy mi pożyczył, bez żadnego problemu, dał mi klucze do magazynu. Jarek, jedź sobie weź, oddaj tam, kiedy będziesz chciał. Więc to już był wstęp, on wiedział, co robi. Ja powiedziałem dzięki śliczne, nie wziął ode mnie żadnych pieniędzy za to, po prostu na słowo mi je pożyczył, nie znając mnie, więc czułem też jakieś zobowiązanie. Nie było to jakieś mega zobowiązanie, ale już mnie kupił w tym momencie, że po prostu fajnie się z nim rozmawiało, bardzo uczciwy człowiek, bardzo, bardzo kontaktowy, fajny mamy wspólny język, też człowiek jest bardzo sportowy, więc pozdrawiam Cię, Bajsangur.
Dlaczego taki rywal?
Były przymiarki do takich różnych rywali, ale powiedziałem, że na pierwsze walki chciałem rywala, który naprawdę robi coś w sporcie, jest kulturalnym, fajnym gościem. Jak coś będzie robił, to będzie robił na pewno to na 100%, zaangażuje się. A nie chciałem na pierwszych konferencjach siedzieć, wiadomo, może to się rozkręci z czasem, ale na pierwszych konferencjach nie chciałem, żeby moja rodzina oglądała mnie, jak z jakimś Cześkiem się wyzywam i moje dzieci w szkole to później by ich wytykali palcami, że twój ojciec w jakimś patologicznym środowisku się obraca. Nie chciałem, broń Boże, tego nie chciałem i tego nie będę chciał, a wiadomo, nie mówię nie, bo różnie to w życiu bywa, nie jeden zapowiadał się, stawiał sztywno, że taki nie będzie, a było inaczej. Każdemu mogą nerwy siąść, jak będzie na innych konferencjach, a czy mówię na innych konferencjach, bo na pewno to ta walka, która jest teraz w małych rękawicach w boksie, nie satysfakcjonuje mnie do końca, bo chciałbym pokazać cały przekrój MMA, bo też ta formuła mi się podoba, aczkolwiek jak jest umówiona walka z owcą już w małych rękawicach, no to na pewno będę na nią przygotowany.
Całe sportowe środowisko ma wielkie oczekiwania wobec ciebie i twojego występu. Ty się trochę nie boisz, że te oczekiwania możesz zawieść, czy swoich kibiców, bo jednak całe środowisko sportowe, czy to gracze międzynarodowi, czy polscy, wszyscy ci dopingują, wszyscy zapowiadają, lecimy, lecimy na galę, będziemy wspierać Jarka Paszę.
Tak, to jest trochę stres. Ja zawsze stresując się, jak zawsze powtarzam, jakieś były, jak graliśmy w grupach, gdzieś tam po pokojach rozstawieni i tak dalej, w jakichś dziuplach, to ja mogłem grać słabo, ale jak już przychodziliśmy do playoffów, jak wchodziliśmy na scenę, na stage do kibiców w playoffach, ja zawsze dużo lepiej grałem pod tą presją, aczkolwiek tu może też się dużo wydarzy, bo są małe rękawice. Owca może odpalić tak zwane wiatraki, więc może trafić, więc nie można nikogo lekceważyć.
Myślę, że nawet przegrając, ja nie zakładam, że ja wygram i wygram i tak dalej. Ja zawsze podchodziłem do tego, że jadę, na tym samym poziomie jesteśmy, czy wygramy, czy przegramy, będzie ok i trzeba pozbierać się i robić swoje. To zawsze, dlaczego nas kibice na całym świecie kochali? Bo byliśmy raz najgorsi, byliśmy raz najlepsi, więc to było fajne. Tak jak samo, przegram tu, będę chciał udowodnić coś dalej, że jednak to była wpadka. Jak wygram, będzie fajnie, podam owce rękę, podziękuję wszystkim za doping i taka przygoda. Najlepiej to potraktować jako hej przygodo, nie stresować się, nie mieć presji. Ja nie jestem żadnym zawodnikiem, nie jestem profesjonalnym sportowcem, jestem amatorem, który trenuje ciężko i różne sporty, więc tego się trzymam i zobaczymy, jak będzie po wygranej czy po przegranej.
Wszyscy kibice wiedzą, że Jarek Pasha od x lat trenuje i jakby te treningi miał i będzie miał pewnie nawet po walce i nawet za kilka lat dalej będziesz trenował. Ale powiedz, jak wyglądają te ostatnie tygodnie dla ciebie, też dla bliskich, no bo na pewno zintensyfikowałeś te treningi w ostatnim czasie.
Tak, trenuję 9 jednostek tygodniowo robię.
To dużo, to dużo.
To jest dużo. Robię 3 razy motorykę w tygodniu, no i z 5-6 razy robię z Anzorem trening. Jedyne, czego mi brakuje, to wypoczęcia i takiego wrócenia do domu i postreamowania, pogrania i podzielenia się z ludźmi tym, co robię na co dzień, aczkolwiek to jest bardzo ciężkie. 2 treningi dziennie, jak jeszcze masz 2 owczarki niemieckie, dwójkę dzieci, żonę. I teraz żona jeszcze musiała zwolnić pracownika i teraz na głowę bardzo dużo przed świętami się zrzuciło, bo wszystkie kobiety dbają o swoje paznokcie i nie może potraktować, czy komuś odmówi tam terminy, tylko musi wszystkich przyjąć i dodatkowo bardzo dużo, po 14 godzin dziennie pracuje, więc też mam trochę obowiązków na głowie, aczkolwiek mam nadzieję, że ten styczeń będzie trochę luźniejszy dla mnie i będę mógł podkręcić te ostatnie tygodnie tak, jak to powinno wyglądać.
Ty zawsze dbałeś o dobre show na scenie i też w wywiadach zawsze, zawsze robiłeś to show, ale jakby teraz podczas tych gal to jest trochę specyficzny rodzaj show, trochę do innego odbiorcy też będziesz mówił niż to odbiorca esportowy. Czy się tego nie obawiasz po prostu?
Na pewno po pierwszych konferencjach na pewno co będzie pasha, pasha stypiarz, pasha nudziarz. Jestem przekonany, ale jestem gotowy na to, nie przeszkadza mi to w ogóle. Myślę, że w Polsce mogą mnie za takiego mieć, aczkolwiek ludzie z zagranicy, ze sportu europejskiego i światowego mają mnie za porządnego gościa i oni oczekują takiego papito, jaki zawsze był, kulturalny, zawsze fair play, z klasą, z twarzą podchodził jako prawdziwy facet. W Polsce jest troszkę inaczej, no a na świecie oczekują czegoś innego we sporcie, a kibice, inna grupa oczekuje czegoś innego, więc drodzy kibice, ode mnie prawdopodobnie takiego czegoś nie usłyszycie, co chcecie zobaczyć i usłyszeć, aczkolwiek społeczeństwo esportowe całe zobaczy tego papito, jaki zawsze był.
Czy to jest taktyka takich małych kroczków, że na razie patrzysz na najbliższą walkę i nie wybiegasz myślami w przyszłość, co będzie za rok, dwa, jeśli chodzi o twoje występy w MMA czy właśnie w formule bokserskiej?
Ja zawsze będę podchodził do tego, jak będę się czuł, jak z moim zdrowiem będzie, z walki na walkę, będę cały czas monitorował. Jak wiadomo, miałem kontuzję pleców dość poważną. Ta kontuzja gdzieś cały czas ze mną jest, ale staram się rehabilitować, leczyć, jakieś tam Co jakiś czas robić badania, rentgeny i tak dalej. Więc będę kontynuował to, dopóki mi zdrowie pozwoli, aczkolwiek wiem, że nieraz już skontuzjowałem się i wiem, jaki to może być problem, jaka to kula u nogi jest, jak coś cię boli i nie możesz dobrze spać i nie możesz się regenerować, bo to jest najważniejsze.
Czy esport idzie trochę w odstawkę, bo patrząc na dzisiejszą obecność twoją na turnieju GG League, to jednak pokazuje, że w serduchu gdzieś tam esport jest cały czas i nawet jeżeli trenujesz, to wracasz na turnieje sportowe, żeby się spotkać, pograć, pobawić. Czy w 2022 też tak będzie?
Nadal moim takim cichym marzeniem jest pograć sobie półprofesjonalnie, mieć drużynę w pięciu gości, nawet trenera i sobie gdzieś tam w kwalifikacjach startować, grać, a nuż widelec coś się uda dalej ugrać i mieć większą zajawkę, więc cały czas w tym jestem, no mówię, no, ten refleks i pewnie, nie wiem, myślenie nie będzie na tym samym poziomie, bo jednak młodzież gra teraz po 10-12 godzin dziennie, każdy chce być najlepszy, aczkolwiek liczy się zabawa, no i mówię, cały czas chcę w tym być i czuć to, pomimo, nie wiem, że wiek cały czas idzie do przodu. Ja porównuję do tego, kiedy piłkarz kończy karierę i zawsze kochał grać w piłkę, no to on zawsze w jakichś ligach oldboy gra, szóstki jakieś, więc to jest to. Czasami sobie w jakieś miksy wejdę, pogram. Cały czas w FPL-u jestem, nikt mnie stamtąd nie wyrzucił, aczkolwiek już czas coś pograć, bo już pół roku mam przerwy. Więc cały czas mówię, kiedy zima przyjdzie, będę grał, aczkolwiek pojawiła się walka na horyzoncie i tego czasu tak naprawdę nie mam grać po 6 godzin dziennie. Streamy to bardzo wycieńczają, plus treningi i streamy, ja do tej pory mówię, kto streamuje po 8-10 godzin dziennie, to jest naprawdę szacunek duży i nie wiem, jak oni to mogą robić do teraz.
Mówiłeś mi już trochę o kolejnych kampach twoich. Jakbyś mógł też zdradzić, jakie aktywności planujesz, na ile możesz powiedzieć oczywiście, jeśli chodzi o Pasha Gaming Camp.
Mhm. Aktywności będą, chcemy zawsze wplatać te rowery, bo każdy na rowerze umie jeździć i każdy chce się challenge'ować. Na pewno sztuki walki będą na kampach u nas zawsze. Chcemy, żeby to był taki priorytet, żeby młodzież, bo to jest teraz bardzo popularne, tak? Każdy chce, każdy ma swoich odbiorców, każdy youtuber, każdy sportowiec, no i chcą ich naśladować i chcą się uczyć. I boją się oni zawsze zrobić ten pierwszy krok, iść do klubu i zapisać się na zajęcia, bo myślą, że to jest coś strasznego i tam będą ich bić. A na kampach pokazaliśmy, jak ktoś się odważy, przyjdzie na te kilka treningów i spróbuje, złapie takiej odwagi, pogada jeszcze z naszym trenerem, z Nowakiem, powie, jak tam jest u niego na zajęciach, to myślę, że ci dzieciaki, którzy do nas przyjeżdżają, często zaczynają swoją przygodę ze sztukami walki. I połączenie sportu i sztuk walki to naprawdę może dać bardzo dużego kopa motywacyjnego i można być bardzo szczęśliwym sportowo i sportowym człowiekiem. A rodzic zawsze jest w szoku, no, że jego dziecko ono nie chciało nic robić, gdzie na jakieś sztuki walki bronić się, a właśnie po naszych kampach jest to fajne, że ten cały mindset tego dziecka zmienia się, no i najbardziej chyba są zadowoleni rodzice z tego wszystkiego.
Czyli już tak delikatnie możemy powiedzieć, że kampy powrócą w następnym roku.
Tak, kampy powrócą i to nie będzie jeden kamp. Chcemy troszkę ruszyć z większą ilością. Chcemy też właśnie jeszcze jakichś młodych talentów znaleźć, aczkolwiek o tym będziemy już rozmawiać następnym razem, bo fajni, fajni sponsorzy do nas wrócili, zobaczyli, że robimy fajną rzecz, że naprawdę jest bardzo fajny, pozytywny odbiór i chcemy lecieć z tym po prostu dalej. Mój wspólnik, który jest incognito, już działa.
Dobra, Jarek, to czego ci życzyć na 2022 rok, bo na pewno celów masz dużo.
Tak, życz mi zdrowia, zdrowia i zdrowia, a przede wszystkim, żeby ktoś ode mnie z kampa naprawdę pojawił się na scenie naszej polskiej, europejskiej, żeby ktoś go zauważył, że na pewno to jest ten talent, to jest ten dzieciak, który fajny jest sportowo, i on ma szansę się rozwinąć. No i gdzieś, żeby tam byśmy go pchali razem i żebyśmy powiedzieli, że no ten gościu był na Pasha Gaming Camp i gdzieś tam niesie, warto jechać na tego kampa.
Tego ci życzę i trzymam kciuki za dobry 2022 rok dla ciebie.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Dziękujemy.